Dzień dobry, witam. Głośniki do komputera tej oto firmy już kiedyś u mnie gościły. Dostałem je z odzysku. Mają przerobione zasilanie na pięć woltów, a oryginalnie było tutaj dwanaście. Proszę poczekać, muszę tylko sięgnąć po przewód. A, tu jest wtyczka zasilania. Głośniki chodzą, nie ma sprawy. I postanowiłem może troszeczkę je zmodernizować. Tutaj mam od pana Chińczyka taki moduł Bluetooth i wykorzystam ten przewód, który jest tutaj. Po prostu go skrócę, ten głośnikowy. Odetnę tą wtyczkę od strony tego przewodu białego. Zasilanie podłączę się bezpośrednio na pięć woltów w tej puszce. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chociaż jak robiłem testy, <clears throat> to niestety słychać jest mocno działającą, e, działający ten moduł w postaci takiego, takiego delikatnego przydźwięku, pisku. Zaraz to Państwu zademonstruję. Proszę zobaczyć, podpiąłem płytkę pod zasilanie z panela. Na tym samym zasilaniu wychodzi też e, zasilanie głośników. W tej chwili głośniki są odłączone. Podaję im fazę. Słychać takie jakby delikatne, nie wiem, takie, takie dźwięki jakieś delikatne, no ale to nic. Teraz z drugiego telefonu, moment, może e, się ją przestawię jakoś tak, żeby to było widać. Uruchomię Bluetooth. I słyszycie Państwo, jest taki przydźwięk. Sprzęt jest podłączony. No i odpalę mu- plik muzyczny, jest to pieśń kościelna Ciebie Boga wysławiamy. I jak to będzie brzmiało?
Ciebie Boga wysławiamy, Tobie Panu wieczna chwała. Ciebie Ojca niebios bramy, Ciebie wierni ziemia cała.
Tak jak Państwo widzicie, są jakieś piski, przydźwięki. Być może to jest od tego, że lecę z tego kontrolera i tutaj jest jakieś zakłócenia, ale takie to delikatne pykanie w tle, na tle pisku, jakie Państwo słyszycie, też jest takie trochę bardziej wkurzające. Nie wiem, spróbuję to rozwiązać i następnie, momencik, żeby to nie piskało, w tej kolumnie umieszczę ten, tą płytkę. Zostawię tylko zasilanie, kabel wychodzący na zasilanie na pięć wolt albo na może na inne napięcie, zobaczymy, bo to w sumie płytka jest na pięciu, głośniki też chodzą na pięć i nawet bardzo ładnie brzmią. Gdyby nie te piski i jakieś takie zakłócenia, jeżeli by się całość udała, będzie fajna sprawa. Przenośne głośniki pod telefon komórkowy. Taka, taki wstępny projekt. Serdecznie pozdrawiam. Cześć.